Pan Cogito w Gorzowie. Dzień dobry Państwu. Pan profesor Paweł Leszczyński.
I pan dyrektor Sławomir Szenwald.
Znajdujemy się w zabytkowej willi Lehmana dzisiaj. No to tak dlatego, że jest wyjątkowy wieczór. Dzisiaj się zbliża, już ostatni wieczór w roku dwa tysiące dwudziestym. No i jest to też gabinet, w którym bogaci panowie dyskutowali o różnych rzeczach pewnie związane z prowadzeniem biznesu, ale my dzisiaj mamy tematy jak najbardziej przyjemne i związane właśnie z czasem, który mija, cały czas płynie, ale może o tym najładniej to opowiedział Zbigniew Herbert i zaczniemy może właśnie od tej, tego wyboru poezji Zbigniewa Herberta.
I tak uczynimy. I tak uczynimy, a napisał on w swoim czasie słowa następujące. Czas. Oto żyję w różnych czasach, jak owad w bursztynie, nieruchomy, a więc bez czasu. Bowiem nieruchome są członki moje i nie rzucam na ścianę cienia. Cały w jaskini, jak w bursztynie, nieruchomy, a więc nieistniejący. Oto żyję w różnych czasach, nieruchomy, a wyposażony we wszystkie ruchy. Bowiem żyję w przestrzeni i należę do niej i wszystko, co jest przestrzenią, użycza mi jej przejmującej, przemijającej formy. Oto żyję w różnych czasach, nieistniejący, boleśnie nieruchomy i boleśnie ruchliwy. I nie wiem zaiste, co mi jest dane, a co odjęte na zawsze.
To my sobie pozwolimy dzisiaj nie komentować, nie interpretować, bo mamy jeszcze innych autorów, którzy wiele wyjaśnią.
W zanadrzu, tak, o czasie
Mam na myśli Senekę.
Senekę.
A tak w ogóle to nadaliśmy tytuł dzisiejszemu spotkaniu.
Dokładnie tak. A brzmi on Tempus fugit. Nie może być inaczej. Ten dzisiejszy wieczór skłania nas do takiej refleksji, że no, wszystko przemija, wszystko, coś, co się kiedyś kończy, ma swój, ma swój kres. I właśnie także o tym.
Ale też zaczyna się nowe.
Ale zaczyna się nowe, stare przemija, nowe się zaczyna.
I o tym Seneka będzie...
I o tym Seneka, nauczyciel też, może powiedzmy od razu, nauczyciel również cesarzy, cesarski nauczyciel. Może nie za bardzo akurat jego podwładni byli pojętni, gdy tylko wspomnimy sobie o Neronie na przykład. Wszak to jednak nie jest wina Seneki, że nie udało mu się przekazać pewnych bardzo cennych wartości, które on wyznawał i którym był przez całe swoje życie wierny. W tym miejscu wrzucimy jeszcze jedno bardzo ważne hasło. Proszę Państwa, Pierre Grimal, francuski pisarz, autor wielu biografii antycznych postaci, w tym również Seneki. Myślę, że książka godna polecenia nie tyle może na sylwestrowy wieczór, ale z całą pewnością na pierwsze dni nowego roku. Pierre Grimal, Seneka.
I trzeba też powiedzieć, że Zbigniew Herbert no tą, tymi mistrzami filozofii bardzo się interesował i Seneka też był, w zasadzie tak, Herbert był uczniem Seneki, można też powiedzieć.
Tak. To jest trafne określenie.
Kolejny wiersz, również z późniejszego okresu, bo ten wiersz, który pan profesor czytał, to rok osiemdziesiąty trzeci, a mój wiersz to z kolei rok jeszcze później, to, rok, to są lata dziewięćdziesiąte. Do rzeki. Rzeko, klepsydro wody, przenośnio wieczności, wstępuję w ciebie coraz bardziej inny, że mógłbym być obłokiem, rybą albo skałą. A ty jesteś niezmienna jak zegar, co mierzy metamorfozy ciała i upadki ducha. Powolny rozkład tkanek i miłości. Ja, urodzony z gliny, chcę być twoim uczniem i poznać źródło, olimpijskie serce, chłodna pochodnio, szumiąca kolumno, opoko mojej wiary i rozpaczy. Naucz mnie, rzeko, uporu i trwania, abym zasłużył w ostatniej godzinie na odpoczynek w cieniu wielkiej delty, w świętym trójkącie początku i końca. To nie tylko o przemijaniu, ale też o tych sprawach ostatecznych. No, żeby myśleć o upływie czasu, to musimy też myśleć o tym, że kiedyś ten czas się kończy, bo to jest sedno filozofii i nauki właśnie między innymi Seneki. Ale może wróćmy od razu, przejdźmy do tekstów samego mistrza.
Samego Seneki, samego mistrza, tak jest.
Zaczerpnęliśmy parę ciekawych cytatów i powiedzeń Seneki z tej oto właśnie książki, z tej serii Wielkie Dzieła Filozoficzne.
Seneka myśli, myśli.
I zaczynamy.
Nic nie jest bardziej obce dla człowieka zajętego niż życie. Żadnej innej umiejętności nie uczymy się z większym trudem. Pierwsza z tych myśli. No i od razu też wiele refleksji o, o trudzie życia. Też przypomina mi się tytuł jednej z piosenek z lat osiemdziesiątych. No w swoim czasie to był jeden z przebojów polskich Zdzisława Sośnicka. Uczymy się żyć. Bez końca, bez początku.
Było też takie pytanie, jak żyć?
Jak żyć, które zadał swoim, oczywiście uniwersalne pytanie, które nieważne kto je zadał, nieważne w jakim kontekście, zadajemy je sobie wszyscy i teraz rozszerzmy to, powinniśmy je sobie zadawać.
Prawda? To jest uniwersalne. No, uniwersalne, panie profesorze, to jest uniwersalne. Nieważne, kto je zadaje, zadajemy sobie je wszyscy.
Bo to jest jakiś barometr też tego, na ile jesteśmy rzeczywiście w tym świecie i na ile naszą egzystencję traktujemy serio. Seneka nas pyta o to również. Czy ty, człowiecze, żyjący, no i teraz odnieśmy to do dzisiejszego wieczoru, żyjący my, ludzie, na progu trzeciej dekady dwudziestego pierwszego wieku, lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku, czy dla nas ta refleksja straciła coś na aktualności? Bynajmniej, bynajmniej.
Absolutnie, chyba nawet jest jeszcze bardziej aktualna, bo wprawdzie umiemy bardzo dużo rzeczy.
Jeszcze bardziej aktualna.
Umiemy, nie wiem, polecieć w kosmos, wylądować na Księżycu, teraz na przykład wyprodukować szczepionkę przeciwko tej pandemii strasznej i w jak krótkim czasie, ale jak żyć?
I to nie jedną, i to nie jedną.
No to jest trudne i chyba coraz trudniej.
No właśnie.
To przejdziemy do następnego cytatu z Seneki. Przez całe życie należy się uczyć żyć i, co może jeszcze bardziej cię zdziwi, przez całe życie należy się uczyć umierać. To o tej pierwszej połowie tutaj już rozmawialiśmy, po tej pierwszej części. No, całe życie uczymy się żyć, ale też pojawia się uczyć się umierać, czyli no troszeczkę musimy być przygotowani na każdą sytuację i jak mówiliśmy, czas kiedyś się kończy, no i żebyśmy też jakbyśmy byli yy, no w tym ostatnich momentach nie mówili, że coś tam przegapiliśmy, coś tam przeoczyliśmy, że nie do tego portu zmierzaliśmy, do którego chcieliśmy, o którym właśnie też Seneka wspomina.
Tutaj trzeba powiedzieć też o, o pojęciu ars moriendi, czyli sztuce umierania, która też jest i była ważnym elementem choćby literatury. I to jest też taki wątek ponadczasowy, że no, skoro właśnie coś się zaczyna, no to coś ma również swój kres. A w tym momencie już nie coś, tylko przechodzimy na płaszczyznę nam wyższą, czyli ktoś. Ludzkie życie ma swój początek, ma swój kres. Możemy powiedzieć, że oczywiście też szereg różnych rozwiązań życia społecznego do tego jest dostosowanych. W końcu kiedyś wymyślono instytucję testamentu.
Tak.
No właśnie pod tym hasłem, że trzeba się przygotować również na, na odejście z tego świata.
No właśnie. I nie jest powiedziane, że ten testament to trzeba tak zwlekać z nim. To można to sporządzić bardzo wcześnie.
Naturalnie, jakkolwiek nie jesteśmy teraz programem porad prawnych, to możemy powiedzieć, że mamy,
Prawda? No właśnie. A, mam, a zmierzamy ku na, takiemu szampańskiemu nastrojowi dzisiaj jednak, mimo wszystko zdaje się.
tak, możemy powiedzieć, że mamy wiele form prawnych testamentów i na tym ten wątek jakby zakończyć. Następna myśl mistrza Seneki. Kto każdą chwilę obraca na swój użytek, kto każdy dzień układa jakby swój dzień ostatni, ten ani nie pragnie jutra, ani się go nie lęka. Znowu bardzo aktualne pod kątem tych obaw, które nam towarzyszą w sytuacji takiej, kiedy za paręnaście godzin powitamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i też tą właśnie wspomnianą nową dekadę. Przypominają mi się słowa Marcina Lutra, Który kiedyś zapytany przez kogoś, co by zrobił, gdyby się dowiedział, że za chwilę nastąpi koniec świata. Odpowiedział bardzo ciekawie, bardzo, bardzo krótko, a zarazem bym powiedział bardzo ważnie pod kątem naszych dzisiejszych czasów i wyzwań, jakie, jakie stwarza troska o planetę. Posadziłbym drzewo. Krótka piłka, można by powiedzieć.
No tak.
Posadziłbym drzewo. Tyle. A więc to też pokazuje, że ta myśl o tym, że my odejdziemy, myślę, że to też Seneka nam chciał powiedzieć, nie może być naszą obsesją.
Obsesją właśnie nie, bo zbyt dużo to już nie zrobimy, gdyby tak to wziąć dosłownie.
Tak jest.
No gdyby się jutro, tak, że jutro jest ten ostatni dzień i co byś zrobił?
Gdybyśmy się tak obsesjonowali, tak, to byśmy do niczego nie doszli.
No co byś zrobił? No, no może rzeczywiście to posadzenie drzewa to jest chyba najlepsze wyjście. Ono jeszcze będzie, może i stoi, może dwieście lat potem rosło, pod warunkiem, że nikt nie wytnie prędzej tego drzewa.
O to chodzi, o to chodzi. No, no, otóż to, co się niestety y, zdarza tu i ówdzie.
I kolejne. Oczekiwanie nastawione na jutro, a marnujące dzień dzisiejszy stanowi największą zawadę w życiu. Dysponujesz tym, co znajduje się w rękach losu, a co w twoich wypuszczasz. Czego wyglądasz, dokąd zmierzasz. Wszystko, co może nadejść, zawieszone jest w niepewności. Żyj już w tej chwili. No to sedno stoicyzmu.
Oczywiście, jak najbardziej, szczególnie właśnie to, ten zwrot na końcu, ale zarazem też ten ważny, ciekawy motyw przewijający się przez wieki, carpe diem, prawda? Na koniec żyj już w tej chwili. A gdy pada to ważne pytanie, pytania, czego wyglądasz, dokąd zmierzasz, przypomina mi się zestaw pytań zawarty w tytule jednego z dzieł francuskiego malarza Paula Gauguin. Skąd przychodzimy? Kim jesteśmy i dokąd idziemy? Widzę w tym pytaniu nawiązanie właśnie Gauguina do, do Seneki i też wydaje mi się, że z tego sformułowania, z tej myśli przebija też taki ważny wątek dotyczący pewnego oszczędzania. Oszczędzania czasu, ale również możemy pójść i szerzej, również oszczędzania tych środków, tych dóbr, które, które mamy
Mamy i też może pewnego planowania czasu.
i planowania czasu.
Czy też, choć jeśli pada hasło, to są takie, można by powiedzieć, pozornie sprzeczne hasła. Planuj swój czas, patrz, co jest przed tobą, do jakiego portu zmierzasz, o którym często Seneka właśnie mówi. A tu z kolei żyj chwilą, żyj w tej chwili. No, pozornie jest to sprzeczne, ale jednak przy dobrze zaplanowanej drodze, no to trzeba tą chwilą żyć. I ona jest jakby najważniejsza. Najważniejsze jest dla nas to, co będzie, tak jak pan profesor mówił.
Bo to przecież nie chodzi w tym sformułowaniu carpe diem o to, żeby, jak, jak myślę, to wspólnie interpretujemy, żeby tylko i wyłącznie koncentrować się na chwili, a wyłączyć, że tak powiem, myślenie o przyszłości. Nie. Wydaje mi się, że tu chodzi o pewną celebrację życia.
Tak bym to chyba widział. Celebrację życia, radość z tych chwil, które, które mamy.
No, mówi też o tym, że tutaj właśnie przed tym czyta, przed chwilą przeczytanym fragmencie zawieszone jest w niepewności. Niepewność. No, to nam pokazał ten rok, że można było planować bardzo dużo, ale niestety no, na wiele rzeczy nie mamy wpływu. Wówczas to nam pozostaje no, żyć tą chwilą, która jest nam dana. O, chyba tak mi się trochę <laughs> nawet poniosło mnie nieco. I kolejny.
No i kolejny. Z szybkim upływem czasu należy walczyć prędkim korzystaniem z niego. Jakie to nawiązanie, prawda, do tego, o czym mówiliśmy przed chwilą. I spiesznie czerpać niby z rwącego potoku, który nie będzie płynął wiecznie. No i tutaj, a propos czasów antycznych, przychodzi mi na myśl świetna scena ze świetnej ekranizacji powieści Roberta Gravesa Ja, Klaudiusz. Ja myślę, że Państwo pamiętacie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok, B B C, serial produkcji B B C, Ja, Klaudiusz. Ten film kończy się dialogiem, a właściwie przekomarzaniem się umierającego Klaudiusza ze śmiercią. Klaudiusz mówi do śmierci, która po niego przychodzi, mówi, ale mniej więcej tak mówi, ale jeszcze muszę tutaj napisać, jeszcze mam parę do napisania na tym zwoju, jeszcze parę aspektów historii swojej rodziny chcę dokończyć. I tak on mówi, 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 a ta śmierć takim spokojnym, wręcz tak aksamitnym głosem mówi do niego: Klaudiuszu, ale tej podróży nie należy odkładać, <laughs> czyli śmierci nie unikniemy.
Nie unikniemy. Natomiast y, mamy tu jeszcze ten taki fragment, czas nie będzie właśnie płynął wiecznie, tak, ale też taki chyba aspekt, że trzeba tym czasem, dzisiaj byśmy powiedzieli zarządzać, zarządzanie czasem, dzisiaj tych podręczników na ten temat y, na każdym regale w księgarni znajdziemy dużo.
Tak.
No i proszę, już wtedy właśnie y, w czasach, kiedy wydaje nam się wcale tak śpiesznie chyba życie nie pędziło.
Nie, ludzie nie żyli.
Właśnie, a jednak zarządzać czas. Seneka zawsze, często też narzekał na to, że właśnie ludzie marnują czas, tracą ten czas. Z tego czasu można by jeszcze więcej zrobić. Ale też nie popadajmy z kolei właśnie w taką bardzo merkantylną myśl, że ten czas to trzeba tak wydusić w naszym życiu, żeby jak najwięcej z tego skorzystać. Dzisiaj to pewnie byśmy przerobili na, żeby skorzystać finansowo może i gospodarczo, bo też ważne są te aspekty jednak duchowe.
Tak. Tak. Zdecydowanie i tak jak tutaj pan dyrektor powiedział o, o tym tempie i stylu życia, to rzeczywiście w tamtych czasach, no gdy odnosimy to do życia Seneki, do życia Rzymian, no w sposób szczególny patrycjatu rzymskiego, to oczywiście to tempo życia było daleko dla nich inne. Wiadomo, oni dysponowali służbą, dysponowali niestety tutaj musimy powiedzieć bardzo brzydką instytucją, która niestety przetrwała wiele, wiele setek lat, a i dzisiaj pod niektórymi postaciami występuje niestety również w naszym świecie, czyli niewolnictwo.
Ale oni, sącząc to winko, żyjąc w tej południowej, śródziemnomorskiej kulturze, no z całą pewnością raczej celebrowali ten czas i starali się chyba o to, aby pewną, pewną tutaj, no właśnie tą chwilę, tak, wyłowić.
Tak, i w kolejnym mamy właśnie kontynuację tego tematu, no bo też trosz, oczywiście nie przypadkiem wybraliśmy akurat te myśli, które dotyczą czasu, upływania, mijania, tego, co za nami, co przed nami. Jak rozmowa albo lektura, albo intensywne rozmyślanie wprowadza w błąd podróżnych, bo wcześniej stwierdzają przybycie do celu, niźli zbliżanie się do niego. Tak samo jest z tą ciągłą i bardzo pospieszną podróżą życia, którą odbywamy jednakowym krokiem, czuwając i śpiąc. Ci, którzy są nią zajęci, zdają sobie z niej sprawę dopiero na samym końcu. No i znowu mamy tutaj tę śpieszną drogę życia, to już o tym mówiliśmy, że gdyby Seneka obudził się dzisiaj nagle, to dopiero by musiał powiedzieć, jakie to jest tempo, ile bodźców dzisiaj nas codziennie dotyka.
Hmm. O, nie odnalazł się chyba by w tym świecie, podejrzewam.
Tak, sam telefon komórkowy, którym dzisiaj dysponujemy, to jest w zasadzie centrum zarządzania wszystkim, bo i, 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 i kalendarz, i, i zakupy, i kontakty społeczne, i wszystko.
To jest nasze biuro, prawda? Tak, to jest nasze biuro. No i y, też myślę, że jeszcze słówko komentarza do tej y, y, frazy byłoby takie, że no tutaj jest mowa o podróży, o rozmowie w trakcie podróży.
I zostało nam jeszcze jedno.
Wiemy wszyscy z własnego doświadczenia, że rozmowy w trakcie podróży są ważne, bo dzięki temu podróż szybciej y, upływa. Ja myślę, że tutaj też jest kolejna taka, y, taki apel Seneki o uważność w życiu. O te właśnie takie zatrzymania, twórcze zatrzymania też i refleksję nad tym, co, co kształtuje nasze życie. No i wreszcie ostatnia z jego myśli, którą chcielibyśmy z Państwem się podzielić, brzmi tak. Czas ludzkiego życia dzieli się na trzy okresy. Na ten, który był, ten, który jest i ten, który będzie. Czas, w którym żyjemy, jest krótki. W którym mamy żyć, jest wątpliwy. A ten, który już przeżyliśmy, pewny. Los bowiem utracił prawo do niego i nie podlega on już niczyjej władzy.
Czyli najlepszy czas jest ten miniony, bo to jest ten czas pewny, jak pisze Seneka.
Z całą pewnością tak, a ten smutek związany z upływem mijającego czasu, ja myślę, że nam wszystkim osłodzi również, osłodzą nam słowa wyjęte z pięknej piosenki Marka Grechuty.
Nie smućmy się zatem, że czas mija.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Czekamy. No i właśnie dzisiaj czekamy. Panie profesorze, się tu troszeczkę się przygotowałem. No bo trzeba w takim razie za ten czas, który przed nami, tutaj nalejemy oczywiście wody, zakryję metkę, ale no jest to gazowana woda i zgodnie ze zwyczajem czekamy na ten nowy czas.
Tak, zdecydowanie. Żeby, tak, by nie było lokowania.
Zawsze życzymy sobie, żeby ten czas nowego roku był lepszy niż ten mijający i tak musi być. No nie ma innego wyjścia.
Taki jest koło losu po prostu. Tak to jest.
A zatem za mijanie czasu, za
I za pomyślny nowy rok dla wszystkich Państwa.
i tempus fugit.
Fugit!